Siemanko. Słuchajcie, dzisiaj taki szybki wyskok na cztery godzinki nad wodę. Myślę, że obskoczę te swoje dawne mety. Takie szybkie po łebkach, jak to mówią, trzy, cztery, pięć rzutów. Jak to nic nie wyjdzie, to nie będę się bardziej skupiał na tej miejscówce, tylko przechodzę dalej, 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 bo mam krótki czas, krótki czas do obłowienia. Także myślę, że cztery, maksymalnie pięć godzin łowienia mam i, i co? No i oglądajcie, spotykamy się przy rybie. No to coś większego będzie. Chyba szczupak. O, szczupaczek. Taka oto rybka. No, ze czterdzieści centymetrów może mieć. Zaraz go zmierzę. Słuchajcie, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć centymetrów. Ładnie poszedł. Tak, ładnie zgarnął z ziemi. Nieduży, ale reagują. Czyli na gumę dziś. Ładnie się wpiął. Takiego relaksika. O, dobra. Znikał mały. No jak stoi fajnie.
Zdejmuję relaksika, założę kajtek. Nie, może coś fioletowego, bo zaraz. Właśnie miałem obcinkę szczupakową. Kurde. Ale nieduży był. No ale niestety obciął, czyli szczupak dzisiaj jest aktywny. O, nie wiem, czy go wyjmę. Na tym zestawie jeszcze fluo nie mam. Pokazał mi się. Taka, aby spokojnie. Aby nie obciął. Kurde. Ale ma za... Na samej plecionce jest. Kurde, obciął. Słuchajcie, piękna ryba. No niestety. Nie zabrałem stalek. No i to trzeba płacić za to. Uff, słuchajcie, to nie było pro z mojej strony. Tak jak widzicie na koszulce. No co mogę powiedzieć? No, jedna rzecz, to co jest właśnie to, co Marcin zawsze mówi. On zawsze, ale to zawsze ma stalkę na okonia założonego, założoną. I to jest właśnie to, że chciałem tu przykozaczyć. Ostatnim razem byłem, nazrywałem przynęt, jak to na, na rzece. I po prostu dzisiaj miałem fluokarbon zawiązany. Jedna obcinka, ale ryba mi się nie pokazała. Ryba była mała, bo na kiju poczułem, że mała była ryba. Chwila holu, no i spadła. Już nie miałem stalki, szukałem, szukałem, no i nie znalazłem, tak? Tutaj teraz poratował mnie wędkarz jeden stalką. Podeszłem do niego i, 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 i mnie poratował. Mam stalkę już. Wiążę zestaw. No ale mówię, no sprawdzajcie przed wyjściem sobie pudełka wszystkie, czy, czy po prostu wszystko żeście zabrali. Ja też dzisiaj woblerów już nie mam praktycznie. Zostały mi dwa. Oh, szkoda, no szkoda, kurde, ale no nie będę się użalał tutaj. Mam nadzieję, że się fajnie nagrało. Bardzo ładna ryba. Wiadomo, woda powiększa, ale no taka, nie przesadzając teraz emocje trochę zeszły ze mnie. To nie przesadzając, te siedemdziesiąt z plusem ta ryba musiała mieć. Uff, emocje już zeszły ze mnie.
Kurczę, mogłem wskoczyć za nim. Był przy samym tym ustawiony. Jeszcze był ręką go może złapał. No ale nie chciałem się zmoczyć. No. Wszystko ponad wszystko. Był, przechytrzył mnie po prostu. No i co do... Można tu dużo powiedzieć. Rzeka Narew, okazuje się, że jednak ten rybostan z brzegu jest dostępny. Dzisiaj, tak jak wam mówiłem, cztery godzinki, jak to nad wodą, szybko mija. Trzeba się zwijać do domu. I co? Tak jak żeście widzieli w materiale, piękny szczupak, no ale tak jak mówiłem wcześniej, no niestety, to co mogło się wydarzyć najgorszego, no to obcinka, tak, zakolczykowany. No co, tylko mogę wzdechnąć sobie, pomarzyć, że jeszcze raz tu wrócę i go wyciągnę. Oby ta ryba przeżyła. No i tak jak mówiłem wcześniej, sprawdzajcie pudełka przed wyjściem, bo trzeba uzupełniać jednak. Ja tego nie zrobiłem i niestety zapłaciłem bardzo dużą cenę, bo mogła to być fajna ryba z Narwi, e, taka pod, tak jak mówiłem, siedemdziesiąt osiemdziesiąt jej daje. No ale cóż, coś się udało wydłubać. Dwie obcinki dzisiaj, także nie jest źle. Troszeczkę okonia, także dajcie łapkę dla zasięgu, jeśli się podobało. No i co, widzimy się dalej nad wodą. Walczymy. Trzymajcie się.
Ale kurna, wędak pracuje, patrzcie. Black Crystal.
Siedzi.
Ła.
Proszę bardzo. No powiem ci, że kosisz, a ja trzymam kamerę tylko dzisiaj. Ale fajnie, że ten nagrałem hol. <clears throat>
Mamy coś, ale to chyba szczupak.